Wyzima, stolica okupowanej Temerii 2 tygodnie później.
Proszę za mną.
Dobrze.
Wielkiego trzeba zaufania, by stos nazywać wybawieniem od grzechów.
Panie kapitanie!
A co się dzieje?
Raportuj.
Czwarty szwadron KT i cała dywizja Frundsberg. Zdezerterowali.
Bardzo dobrze.
Generał Voorhis już wie?
Jest na naradzie, nikogo tam nie wpuszczają.
Bzdury! Natychmiast idź mu o tym zameldować.
No, dobrze.
Jednego jestem pewna. Religijny ekstremizm to nic dobrego.
Chcę wam pokazać jeszcze jeden dialog. Okej. To jest zamknięte.
Wszystko jasne? Samowolne rabowanie po drodze świątyń i dzieł sztuki będzie karane śmiercią. Wszystko ma zostać oficjalnie opieczętowane i wyjechać prosto do Nilfgaardu. Dodatek do żołdu będzie przyznawany proporcjonalnie po powrocie.
Właśnie o ten dialog mi chodziło.
Gloir.
Moi drodzy widzowie.
Sege. Gotowe.
Redańczycy zaraz tu będą.
Najjaśniejszy.
Decyzję trzeba podjąć natychmiast, a jeśli nie zrobi tego cesarz, zajmie się tym ktoś inny.
Jak śmiesz?
Jego wysokość byłby już zimnym trupem, gdyby dziś w nocy moi ludzie nie zatrzymali skrytobójcy.
I myślisz, że to daje ci prawo do takiej arogancji?
O, grubo.
Myślę, że następny zamach to kwestia czasu i nie wiem, czy znów nam się uda.
Garen Wathen. Waken.